Pobijamy rekordy, teraz już 5:30. Nie chcę iść do góry.
Pozdro dla Irka.
Ja jestem taki cienki. Tak jest! Minus 9, a wy jedziecie z takiej góry tyle na godzinę. Pięknie.
Dzisiejszy odcinek sponsoruje literka M jak mróz. Albo O jak odmrożenie.
Minus 4. Jedziemy. Pobijamy rekordy, teraz już 5:30.
1 hour later.
Tak, będziemy też tam jechać.
Nie jest
Ja myślę, że spoko.
Spoko, wstaliśmy, żyjemy.
Macie dobre rękawiczki? Niedzielę postanowiliśmy spędzić na wyjeździe do Rzeszowa w celu objechania trasy gravelowej polecanej przez youtubera bywicio w jednym z jego pierwszych wideo na gravelu. Wyjazd zaplanowaliśmy na 5:30, 6 rowerów i 2 samochody. Pierwszy cross Esker 7.0 na single speedzie. Trasę wybraliśmy ze względu na przewyższenia. W naszych okolicach nie mamy za dużo terenów obfitujących we wzniesienia. Chcieliśmy zobaczyć, jak nam pójdzie z naszym poziomem wytrenowania na takim terenie. Rzeszów przywitał nas 4 stopniami na minusie. Dalej nic? Jednak po wyjechaniu za miasto uderzyło w nas minus 9 stopni. A z tym? Nie, no to ona w ogóle nie ten. Nie chce iść do góry. Nie idzie do góry? Coś innego tu jest, kurczę. Wystarczyło kilka kilometrów, aby bidony pozamarzały. <laughs> Przymarzło strasznie.
Ty, ja mam...
To jest właśnie ten podjazd.
Zaczęły się także pojawiać dziwne usterki. Maćkowi padła zmiana przełożeń w GRXie i do końca wyjazdu miał tylko jedno wysokie przełożenie. Co przy tej, jak dla nas górzystej trasie, na pewno nie było idealne.
Awaria numer 2.
Zamarznięte.
Wiesz, i potem nie wiedziałem, jak jechać, bo...
Ale już minus 7, także nie ma tragedii.
Ile? Minus 7?
No.
Pozdro dla Irka.
Próbuj.
Dobra, teraz będzie działać.
Tą górę na tym filmiku życia, to chyba się nie wybrał bardzo. No nie pokazał tej góry.
Ja jestem taki cienki.
Tak, brawo. Trasa zaproponowana przez Wicia obfitowała w mega widoki i każdy możliwy rodzaj nawierzchni.
Proszę bardzo. Tak jest. Chciałem, jak z górki zjeżdżaliśmy, włączyć kamerę, ale już mi tak latało, kurde. Nie dało rady oderwać ręki. Gluty. Ło! Co to jest w ogóle? Zamarzają. Ej, dobrze, że powieki nie zamarzają, bo już prawie.
Ale życiówkę zrobiłem.
Tu? 60 ile?
73,8.
Ja nie wiem, coś po 70 na
Tu? Ale to geniusze jesteście. Minus 9, a wy jedziecie z takiej góry tyle na godzinę. Pięknie. 25 km do domu. Wszystkie kamery zamarzły. Została jedna.
Zresztą mieliśmy stamtąd.
Stamtąd, tak, inaczej.
Nie, na pewno z tej strony.
Tak, jakoś inaczej. Tak. Przechodziliśmy tak samo. No i chyba tak pojedziemy teraz, nie? Wiatru zero. Hours later. Straty z trasy. Dobra, co robimy? Siodełko.
Teraz pora na
Staty z trasy.
60 kilometrów.
482 metry. Przewyższeń.
Dobra. Przewyższeń.
3 godziny 8 minut jazdy. Minus 9 stopni.